Siemano, z tej strony mendi, dzisiaj ze mną jest ten oto skaczący pan, jak opętany. Cześć.
E, witam, witam.
Cześć. I, I dzisiaj jestem właśnie z tym panem i tak, i drodzy widzowie, musicie zostawić tutaj łapkę w górę. Ale dlaczego musicie zostawić łapkę w górę? No bo ja was proszę, a jeżeli was proszę, no to mam nadzieję, że to zrobicie, co nie? Zrobią to?
To, to lepiej, żeby zostawić tego lajka, bo inaczej to...
<laughs> Inaczej to cię pobiję. Nie no, żart... Nie, nie, żartowałem, żartowałem, żartowałem.
<chuckles> Aż tak to nie.
Nie, nie, aż tak to nie, nie, nie. Dam, dam ci klapsa. W głowę. <laughs> Dobra. Yy, ten. No, no to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jak jeszcze nie macie, bo dobijamy trzysta tysięcy w tym roku. Uda się? Chyba się uda trzysta.
Uda się, uda.
trzysta tysięcy w tym roku, cel, pal. No, mamy nadzieję, że się uda. No, no i w sumie... No to tak, drodzy widzowie, pewnie pamiętacie, jesteśmy na Brookhaven i odkryliśmy jedną bardzo ciekawą rzecz. Pierwsze, co trzeba zrobić, to lecimy... Ten kemping, ten, ten, ten. Weź sobie ten z drzewami takimi dużymi, iglastymi.
Eee, czekaj, chodzi ci jakby motyw, tak?
Tak, motyw, motyw, motyw.
Eee, z drzewami, czekaj, gdzie on jest z drzewa?
Dobra.
A mam, no, mam.
Dobra, yy, teraz lecimy na plażę. Jedziemy na plażę, ja wam pokażę. Dobra, chodźcie. Chodźcie ze mną. Jak dobrze widzicie, zostało tu odkryte to, co jest prawdopodobnie czeka Brookhaven jeszcze.
Dobra, idę. Tylko...
Albo kurczę, jak ten, tamten panel uruchomi wulkan.
O, dobra, jadę.
Jak ten panel wulkan uruchomi, co by to było? O kurczę. Jak dobrze wiecie, widzowie, tutaj mamy gorące źródła. Gorące źródła są często obok wulkanów. Tu mamy idealną górę. I ja zrobiłem swoją gierkę, w której, yy, jakby to powiedzieć, pokazałem ten wulkan. Yy, musicie zobaczyć sobie odcineczek, pokazałem wulkan, był zrobiony wulkan w mojej Brookhaven. Ale pewna osoba poszła o krok dalej. Nie widzisz pewnie to źródła.
W sensie? No, no, znaczy no...
Gorące źródła są przy wulkanach. I to jest prawdopodobnie przy wulkanie, tam jest wulkan, ja go zrobiłem kiedyś na moim Brookhavenie. Yy, tak, i teraz jedziemy w jeszcze jedno miejsce, ponieważ jakaś tam osoba jeszcze poszła o krok dalej.
A, pamiętam, pamiętam.
Nie wiem, czy się spodziewasz, co, o co poszła.
Eee, ty no, ale jak, jak, to co on zrobi?
Chodź na stację benzynową, chodź na stację benzynową.
Ca-, cały...
Widzowie,
Dobra, czekaj, tylko muszę wziąć motor, bo zgubiłem go.
pewna osoba wysnuła taką teorię, że tam na sto procent jest wulkan i on po kilku update'ach się otworzy.
A to w, w, że w jakimś innym miejscu może być?
Ale... No nie, tamtym, tamtym, tamtym. A tamta teoria jeszcze była taka, że jeżeli aktywujemy wszystkie dziesięć przycisków, to ten wulkan się aktywuje.
A, dobra, no. O kurde.
I wszystkie te dziesięć będą zostać aktywowane, wulkan się aktywuje i zaleje Brookhaven.
<chuckles> Myślisz, że tak może działać?
Taka jest teoria tego gracza nowego, który zrobił nawet specjalną mapę, jak to się wszystko wydarzyło. Więc, więc drodzy widzowie, lecimy na specjalną mapę pod to.
Jest mapa pod to?
Okej, jesteśmy na tej mapie, gdzie jest Tadiksu?
E, ja jestem na wulkanie, w sensie na górze jakby.
A. Jak na górze wulkanu?
No, no, patrz, la- Ej, spadł! Ty, czekaj.
<laughs> Ej, psa, nic nie widzę, czemu tam się pokazałeś?
Nie, czekaj. No właśnie, ja nie wiem.
A tam jest wulkan?
Ale, no, no, w sensie, jakby, nie wiem, ja tutaj mogę w ogóle latać tym.
Coś jest? Ale patrz na tą lawę. Ej, super, patrz.
A, bo ty tam jesteś, cię widzę. <laughs> Czemu nas tak zrespiło daleko?
Dobra, już płynę po ciebie, już płynę po ciebie, poczekaj. Nie, no, nie, nie mogę usiąść jako kierowca. Poczekaj. Może tu?
Nie, nie da się?
O, jestem, dobra, płynę po ciebie.
O, dobra, dawaj.
<laughs> Dobra, płynę w ciebie, Adixu. Jejku, ile lawy tutaj jest.
Proszę, jakiś port normalnie z tym. <laughs>
Chwila, bo to jest jeszcze chyba zrobione ze świątecznego. Ale dobra, to po ciebie popłynę. Jest tam u góry wulkan, czy nie?
Właśnie, powiem ci, że nie wiem, bo tam jakby, jakby to jakieś przykryte było.
Idziemy to zobaczyć, idziemy to zobaczyć, czy tam u góry coś jest. Czekaj, no, no po co?
Dobra, mam łódkę. <laughs>
No idziemy to zobaczyć, a ty...
Ja pojadę z drugiej strony, poczekaj chwilę, bo tam coś może być.
No tutaj! O nie! Co ja zrobiłem?
Tak, ale... Co? Ty, czemu ta łódka się zatrzymała? O to to...
Nie wiem.
Co jest?
<laughs> Ona se sama płynie!
Dobra, poczekaj.
Dobra.
Ty, a da się wjechać łódką po, po terenie jakby? Czy, czy nie?
Próbuj.
E, ty, da się!
A, no to nieźle. E, nie, nie ma wulkanu.
A nie, nie da się.
Nie ma wulkanu, tak? Jeszcze sprawdzę tylko dokładnie. Nie, nie ma wulkanu żadnego.
Kurde. Ale czemu cały Brookhaven jest w lawie?
No, ale dobra, lecimy. Lecimy teraz na mapę, no bo wylał wulkan. Cała mapa w lawie. I zobacz, ale zobacz, dalej też jest lawa.
Ale aż tak?
Widzisz, wszędzie jest lawa.
No, dosłownie wszędzie jest lawa.
Podpłyniemy sobie środka. I to jest chyba świąteczna mapa wzięta. Tak, chyba świąteczna, no świąteczna, po tylko kartka widzę.
Mm, tak, tak, tak.
Przerobiona świąteczna mapa na mapę wulkaniczną. Idziemy to sprawdzić dalej, jejku. Yy, wsiadaj. Ja prowadzę.
Dobra, czekaj, biegnę. Dobra, i jestem.
Wsiadaj, dobra. O. Ej, normalnie idealny. Patrz na to, pod, na dole wszystko.
<laughs> Aha, bo to jest w ogóle całe jakby miasto pod tym, to nie ma, że, że ten...
No. To jest całe miasto.
O kurde.
To nie jest tak po prostu, że jest po prostu. To zobacz.
No myślę, że on po prostu jakby dał tą lawę tak, wiesz, tak o, a to jest jakby całe miasto pod tym jest przykryte że, rzeczywiście lawą.
I to jest choinka. Czubek choinki tylko wystaje.
Ty, a da się w tym pływać, czy się wtedy dostaje damage?
Nie! Yy, zaraz to wypróbujemy, ale ty, ty pierwszy.
<laughs> No, bo bym nie skończył na spawnie znowu.
<laughs> Mamy hotel, mamy... Co? Ale poczekaj, to jest jakaś inna jeszcze mapa.
Ty, ten budynek był tutaj, czy nie?
To jest kościół.
No właśnie, on był tutaj, czy ja go pierwszy raz
To wychodzi na to, że to są święta dwa lata temu. Znaczy rok temu, nie w tam, nie w te, te, te roczne, tylko jeszcze wcześniejsze święta.
Myślisz, że to... Bo mapa wygląda jak nowa praktycznie, oprócz tego kościoła.
No właśnie.
A nie, motel, zobacz, zobacz motel też. A nie, w sumie motel jest ten sam, tylko bez drzwi i okien.
No nie, motel jest ten sam. No zobacz.
Nie no, bank... Aha, nie ma tego budynku tego nowego, co jest.
No. Tak, to są święta jeszcze wcześniejsze.
O kurde, czy to są to aktualne?
O nie!
E, co?
No, no, jednak nie można pływać.
Dobra, czyli...
<laughs> Jednak nie można pływać. O, patrz, płynie do nas! <laughs>
Ty co?
Weź zanurkuj, zobacz, czy możesz.
Poczekaj. No i się... O, co jest? Nie stój!
Dobra, ja tu lecę, dawaj. Chodź, szybko, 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 szybko.
Ej, stój! Dobra, wsiadam, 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 tylko...
Niestety nie można pływać, nie można.
O, dobra, jestem. <laughs> Ej, bo ta łódka po lądzie jedzie.
<laughs> Ale to jest ta mapa dwa lata temu. A, no to niech sobie jedzie. To jest ta mapa dwa lata temu.
<laughs>
Znaczy no rok temu, nie, to nie z tych świąt, tylko jeszcze w świąt.
No.
Okej, i tu T V Station. Widzisz, to jest zupełnie inne. Ale nie, no widzisz, tu jest tylko góry nie ma, widzisz? Zobacz.
Eee, a no?
I tam nie, nie ma apartamentów chyba, widzisz nawet. Apartamenty są po drugiej stronie, zobacz, widzisz?
Ja <laughs> nie wiem jak to... Eee, czekaj, a no są.
Tak, tak, tak. Merry Christmas, a Happy Holidays. A jest rok? Widzisz, już nie ma.
Eee, nie ma właśnie.
Wix z osiemset dziewięć. <gasps> Ej! Dobra.
Co? Czekaj. To jakiś deweloper jest poprzedni?
Tak, deweloper, o którym nie ma już mowy zupełnie.
Co on go wywalił? W sensie Wolfa go wywalił?
No jest Wolfpack, Aiden Lee Wolf i Wix.
No to... No i ten Wix jakiś... Czekaj, aż bym zobaczył jego profil na Roblox, wiesz?
Ej, zobacz jego y, profil na Robloxie. Wix osiemset dziewięć.
Poczekaj. Jest taka osoba. Eee, ma, ale ma tylko trzydzieści cztery followy. I wygląda jak jakieś multikonto.
No, ale powiem ci, że najciekawsze jest właśnie chyba to,
Ty, ale to konto ma skin dziewczyny.
to, to jest jakaś dziewczyna pewnie.
No, no tak.
Dziewczyna Brookhavena?
No nie wiem właśnie. I ma w ulubionych grach tylko Brookhaven i test.
Ty! A jak ten? My odkryliśmy największą teorię świata, przecież to może być jego żona.
Ty, ale zauważ, że ona ma tylko w ulubionych grach ma e, test Brookhaven i Brookhaven. Jeszcze...
Podejrzewam jedną rzecz.
I ma Wolfpacka w znajomych.
Podejrzewam jedną rzecz. To, co tu się odkryło, dobrze, znaleźliśmy mapę z dwa tysiące dwudziestego roku, z grudnia. To jest mapa z dwa tysiące dwudziestego, czyli dwa lata temu, tak? Z grudnia.
No.
Gdzie jeszcze była przy tym Wix osiemset dziewięć. Ciekawostka. mister Brookhaven to prawdopodobnie Wolfpack. Aiden Lee Wolf to prawdopodobnie to jest to dziecko.
Ty właśnie, no.
A ta Wix to jest żona, z którą ma to dziecko.
A, a... No bo tam były tylko trzy osoby w, w tej rodzinie, co nie?
I my teraz zostały ślady o niej usunięte tylko po to, żeby bronić ją i dziecko.
O kurde.
I dlatego jej tu nie ma, żeby bronić dziecko.
Ojejku, ale to jest, to, to mi ryjebanie zupełnie. Zobacz, jeszcze kościół jest tutaj. Widzisz to?
No właśnie. Kurde.
I zobacz, w dwa tysiące dwudziestym święta jeszcze nie było, już nie było agencji, widzisz?
A myślisz, myślisz, że to może być prawda? No widzę właśnie. Tu już jest jako, jako ten, ten ośrodek taki ten.
No, no, jest to, na, moim zdaniem, takie jest Wix. Nikt o niej nie wiedział. Teraz o niej wiemy. Ja nie wierzę, dobrze, żeby to było zagrać, bo dowiedzieliśmy największej rzeczy, jaką tylko można było tu dowiedzieć się. Adixu, teraz twoim zadaniem jest to skoczyć.
<chuckles> Nie no, czemu?
O, się, bo się rozbijemy, skacz.
Ej! A dobra, waliłem się, dobra.
Skacz, bo się rozbijemy, tak.
Na pewno? Dobra, uwaga.
Ło, poleciał.
No i zginąłem.
Ha, o nie, ja też! No nie.
<laughs> No i co, śmiesz się ze mnie, też zginąłeś.
No to mamy problem. <laughs> Dobra. O, dobra, ja dziękuję za oglądanie. Na razie, trzymajcie się do kolejnego odcinka.
Siema!